Ale kto gra na pierwszym tierze? Jak ja kiedyś chciałem jedynką zagrać, to 2 lata musiałem czekać. Jeszcze kamo ma. Jebaniutki, nie? Ale zobaczcie, jak on szybko celuje, ten czołg. A ludzie grają faktycznie. Na razie nic mu nie wchodzi. O, weszło. Ja pamiętam, jak się kiedyś wbijało się czołgi. Trzeba się było męczyć jedynką, dwójką, trójką, czwórką, piątką. Jak się już dochodziło do szóstki, to było to coś. Ale teraz ktoś w ogóle gra jedynką, albo dwójką, albo trójką. Ale zobaczcie, jaka to jest kurwa pitewka. Spokojnie. Tu wymiana idzie, tu. Polak jest za szybki, ale ma większe obrażenia tamty. No dziki. Ładnie. No jeszcze, jeszcze. Do 1000 ci brakuje. Jeszcze jeden strzał. I koniec. I ginie dziki.
Rykoszet. Za bardzo się cofnąłeś, dziki. Jak tam byś stanął, to jeszcze byś jedną peskę włożył więcej. Bez kitu. Co, on pusty jest? To co? Mi się wydaje, że on jeszcze by jakby tak stanął na tej górce i ta pesetka by... Pesetka. Peset. Jakby tak podjeżdżał, to by jeszcze jedną peskę mu włożył. Potem by zjechał. Jeszcze jedną peskę by mu włożył i nie wiem, jakby dobrze trafił, no to by go zabił. Ale emeczka jest. Bez kitu.